Cześć, witajcie, z tej strony Miłosz. Chciałem was zaprosić do materiału, który będziemy omawiać Xiaolin, pojedynek mistrzów. Takie, to się będzie nazywać ta seria sentymentalnie przez kreskówki. Ze mną jest jak zwykle Michał.
Witam.
I na start chciałem powiedzieć, że Xiaolin to jest kolejna seria, którą oglądałem, po prostu maniaczyłem jako dziecko i będę miał bardzo dużo do powiedzenia. Nie wiem jak Michał, ale przynajmniej ja mogę was zabawić.
Też, też.
Więc może na początku omówmy, czym było Xiaolin.
Mhm.
Xiaolin ogólnie miał, to była taka bajka, która była zrobiona przez Amerykanów i opowiadała o jakimś klasztorze w Chinach. Tu, jeżeli dobrze nie mylę się, to chyba w Chin, w Chinach się to znajdowało i oni po prostu szukali pradawnych przedmiotów, które dawały ogromną moc, które się nazywały Shen Gong Wu.
Tak, w Chinach.
I to była bajka, która się tak naprawdę wyróżniała tym, że były po prostu różne przedmioty, które dawały ci różne umiejętności, różne rzeczy i po prostu przez jakiś czas były kluczowymi przedmiotami. Oczywiście yy, jak z czasem płynięcia serii stawały się coraz mniej istotne, chociaż niektóre przedmioty do tej pory, jeżeli można byłoby oglądać tę starą wersję, bo nowej nawet nie chcę poruszać, że po prostu dawały ogromną moc i posiadacz po prostu stawał się trochę potę- potężnym człowiekiem, istotą, która przy dobrym ich wykorzystaniu mogła tak naprawdę rządzić światem.
Mhm. Tak, dokładnie. Więc ten, e, do formuły kreskówki mnie bardzo to, e, ten, jak to się nazywa, mnie bardzo zaskoczyło to, że mimo pojawiania się takich przedmiotów ty, typowo, które dałoby się przenieść do prawdziwego świata, nigdy nie powstały jakieś gadżety z Xiaolin, czy może w Ameryce tak, ale nie było żadnych sprzedaży takich zabaweczek w Polsce.
Wiesz co, to jest chyba skutkowane tym paroma czynnikami. Po pierwsze, postacie byłyby ciężkie do takiego odwzorowania na zabawkach, to raz.
Tak.
Yy, dwa, był, było ogrom tych przedmiotów. Tych przedmiotów chyba Shen Gong Wu było około stu.
No ale to...
Tak, w serii oczywiście pojawiającej się. Pewnie jak znam życie, jakby yy, mogli zrealizować wszystkie, to byłoby ich pewnie z około tysiąca.
Nie no wiesz, pa, parę dziesiąt było też również Bakuganów.
Baku, Bakugany to jest na osobny odcinek.
Tak, tak, ale mówię, że Bakuganów też było od cholery, a Beyblade'ów, chętnie bym znowu pograł, e, też było du- dużo i... Znaczy czyn, czy, czynnik, który ty mówiłeś, raczej nie ma za dużego sensu. Ba- bardziej o to, że y, Zabawki, nie, zabawki czy coś takiego nie miałyby zbyt dużego sensu. Teraz ja się sam wykluczam. Aha.
Znaczy, ja ci powiem przy, z mojego przykładu, ja sam sobie tam bawiłem się za dziecka oczywiście, teraz jak to brzmi, ja pierdolę. Przepraszam za przekleństwo, ale jak tak sobie pomyślę, no bawiłem się w, w te Xiaolin, zbierałem sam Shangong hu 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 i po prostu jak sobie to przypomnę te czasy, no to były zajebiste czasy, że naprawdę można było sobie wyobrazić to też zebranie niby te, tego, ja tam akurat się bawiłem ala klocki Lego połączone z plasteliną, że z plasteliny sobie robiłem też Gongwu, a klocki Legi, Lego służyły mi jako te po prostu awatary tych postaci i się ta, ta formuła sprawdziła, to akurat moja pomysłowość, ale yy,
Tak. Ojoj. No. My po prostu znajdowaliśmy kiki i różne takie blaszki i się tak nimi bawiliśmy.
też? Ja, ja kamyki jeszcze tak z kuzynem.
<laughs> Kamyki.
Serio. <laughs> Jak sobie pomyślisz potem, to jest takie pojebane. To jest bardziej zabawa Dragon Balla i sobie malujesz kamienie.
E, zabawy, zabawy w Dragon Balla to jest klasyk.
Albo Albo w Sonic X to też diament jak się zbierało.
O, ja, Sonic X. Dobra, wracając do tematu.
Sonic X to też... Wracając już do materiału.
Oczywiście, tak jak w, poprze- w poprzednich te tego typu bajkach, formuła była dość orgi- oryginal, oryginalna. Mianowicie nie, niewiele było e, bajek tego typu.
Ba do tej pory nie, nie ma bajki, która oddaje ten sam wzór i tę samą przyjemność z poszukiwania przedmiotów.
Mhm.
I de facto, jeżeli na to nawet patrzymy, no to wystarczy spojrzeć na aktualnie, że bajka doczekała się remake'u, czyli twórcy raczej z kartonu to po prostu poczuli hajs i postanowili remake zrobić.
Tak. Tak. Ale nie wiem, teraz to może zajmiemy się teraz e, obgadaniem tych postaci.
Tak, to zajmijmy się tym razem może tym, Omim na początek, czyli najpotężniejszym tak naprawdę ze smoków, który był moją ulubioną postacią.
O, tak.
Ech, taki hashtag był moją ulubioną postacią i tak naprawdę y, podobał mi się koncept, jak stał się zły. To, to ukazało no, tak naprawdę, jaką był potężną postacią i jak y, on był powstrzymywany tak naprawdę przez swoich towarzyszy.
No tak naprawdę to każda, po, większość postaci z tym, tym, główni bohaterowie e, byli dość fajni, ponieważ każdy miał dość takie drugie dno, takie d- drugą stronę swo- swojej osobowości.
Czy ja wiem?
Znaczy tak, e, Raimondo potrafił e, być czasami materialistą i dać się skusić po prostu wielkimi bogactwami, o, Omiego zaś da się, dało się opętać potęgą.
Y,
E,
Potęgą. Jego raczej zawsze jarała potęga i to się nigdy nie zmieniło.
tak. E, Kimiko to za bardzo nie pamiętam. Pamiętam za to, że Clay zawsze marzył o tylko o wiedzeniu spokojnego życia i maniu wyjebane na świat.
No, de facto tak.
Przepraszam.
No to i tak nas nie oglądają dzieci.
No pewnie.
<laughs> Ci, którzy znają raczej Xiaolin, to muszą być mniej więcej w naszym wieku.
Pewnie.
Przecież moja nawet dziewczyna e, kojarzy tę serię, więc pewnie zajrzy, zajrzy na ten odcinek i specjalnie, by, bo mnie kocha, da mi łapkę w dół. <laughs> Bo jest taka kochana.
Jo.
E, no to też pokazuje, jaka ta seria była ten. W ogóle motywy tej serii, który był Smok Dojo, który był postacią humorystyczną, Omi, który był y, takim dziwnym Azjatą, którego nie dało się ogarnąć, który de facto nie wiadomo było, kto był jego rodzicami i też był motyw poszukiwania jego korzeni, który de facto nigdy nie został wyjaśniony, kim był, skąd pochodzi.
Mhm. Mhm. Tak, nawet w, e, w potem remake'u nie, nic nie wytłumaczyli a propos tego.
I dodali drugiego Omiego, ale remake'u nie ruszam, bo jak to się mówi, yy, nie ruszaj gówna, bo zacznie śmierdzieć.
A już bez przesady trochę. Oczywiście ten, e, możesz mieć tam swoje zdanie, jednak nie, so, nie sądzę, że, żebyś był na sto, na, miał na sto procent racji to, co do tego, bo to całkiem wdzięczny remake, ale y, jakby to powiedzieć, do dupy nie urywał.
Nie, no po prostu. Znaczy, wiesz co? Po prostu to jest remake.
Co prawda był spoko, pozmieniali parę nazw, ale
No dodali też parę postaci, ale wiesz, chodzi o to, że po prostu ja zakończyłem swoją przygodę wtedy, jak się zakończyło yy, yy, pierwsza seria, no i de facto ja nie chcę wracać do czegoś, co już znam i zostało tylko trochę zmienione, bo twórcy zamiast, nie wiem, zrobić kiedyś kontynuację, czyli ostatni sezon, który by zamknął wszystkie wątki, rozwiązał, nie wiem, zrobić wielkie właśnie starcie.
no tak, roz... W ogóle i tak zamknęli wszystkie wątki dość szczerze.
Znaczy nie zamknęli sobie de facto, zrobili y, takie ukazanie jakby tego, wiesz, oni, on został wybrany na tego przywódcę i był, i koniec, i było jakieś, te, tam biegną się chyba bić ze wszystkimi tam razem, żeby wszyscy źli przeciwko nim i tyle.
Mhm, i koniec. Tak, tak.
I takie...
Ale to po prostu pokazało, że e, czekajcie na sequel, tak naprawdę.
Czy ja wiem, czy, no, czekajcie na kontynuację, bardziej, bardziej, bo to miało tyle sezonów, że ja pierdzielę, to ma chyba z cztery pięć sezonów, więc to...
No, no tak. E, no, no, po... Trzy, dokładnie.
Trzy?
Trzy dokładnie, ale bardzo długo się trzymały.
Trzy? Bo trzy, ale to chyba takie jest chyba z dwadzieścia sześć odcinków, jak nie więcej.
Więcej, więcej.
Więcej nawet. To znaczy jeden sezon chyba miał, nawet nie wiem ile odcinków to.
Mhm.
To pokazuje, jaką to była mocną serią i jaką mocną markę de facto yy, była właśnie to.
O.
To jest yy, niewiele chyba było bajek, które miały aż tak dużo odcinków i się tak dobrze sprzedawały. No jedynie możemy przyrównać to nie do Króla Szamanów, który...
No tak. No bo Hantika. Nie no, ha, e, Król Szaman...
Hunting?
Ha, król...
Hunting nie ma aż tak dużej popularności w Polsce.
No ale ten ma dużo odcinków, o to mi chodziło.
Hunting za... Znaczy Hunting ma tylko dwa sezony, które tam chyba po dwadzieścia sześć odcinków, ale...
Po pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt?
Tak.
pięćdziesiąt odcinków to miało?
No.
Jezu, już to nie, nie pamiętam, tak dawno to oglądałem. To chyba dwa...
E, tak wracając jeszcze do tego.
E, seria cieszyła się na przestrzeni lat dużą po-, popularnością. Mogę to ten, e, sam zaświadczyć, że wiele to dzieci oglądało i zawsze ten. Zawsze mnie ten. E, lubiłem takie bajki, które nic, nic nam nie sprzedawały zawsze. Oczywiście kiedyś się jarałem Bakuganami, ale to był jeszcze i-, inny ten.
To jest temat na inny odcinek, tak de facto.
Tak. Mm.
Mamy tyle wątków na odcinki, że sentymentalnie przez kreskówki będzie się ciągło chyba przez, nie wiem, dwieście odcinków, jak nie więcej.
Nie, spokojnie dwadzieścia się wyrobimy. Więc e, tak.
dwadzieścia? To, to się tak zamykasz w takim małym gronie, ja mam dużo więcej do, do tego, dużo więcej. Jeszcze jakbym miał dodać do tego anime, to będzie Jezus Maria.
Mhm. Więc zakończając, Sha-, Xiaolin, e, bardzo ciekawa kreskówka, bardzo oryginalna.
Polecam przy starą wersję szczególnie. No po prostu to jest oryginalna kreskówka, która de facto nie udało się powtórzyć fenomenu chyba do tej pory. Nawet chyba e, remake nie, nie dokonał aż tak du- du- dużo jak pierwsza seria.
Nie no.
Nie wiem, ciężko mi to określić, ale chyba fakt, faktem, że już przestał lecieć remake, no to coś, coś sugeruje, że się zakończył.
Mhm.
Też jak sam powiem szczerze, ruszyłem remake i pierwszy odcinek mnie odrzucił tym, że oni wycofali wszystko, co się wydarzyło w serii. Jakby nie wiem, ja już bym wolał taką kontynuację szczerze, że y, nasi bohaterowie byliby tymi nauczycielami i byłaby nowa generacja tych smoków.
To, to by było ciekawe.
Byłbym, kupiłbym to, kupiłbym to pewnie, miałbym gdzieś, że to jest animacja jakaś inna.
No tak.
Kupiłbym to momentalnie, zobaczyłbym na przykład Omiego jako tego mistrza, yy, albo Omiego właśnie jako takiego pustelnika, który opuścił te smoki, nie wiem, pokłócili się czy coś takiego, że tam Raimundo został tym przywódcą i wolał pójść na, wiesz, taką swoją drogę.
No tak. Wszy-, wszystkie koncepty byłyby fajne, ale wiesz, to jest senty-, sentymentalnie, a nie, y, teorie, więc...
Tak, wiadomo. Ale nie ukrywając, to byłoby naprawdę ciekawa opcja i fani byliby, byliby kupieni i też mogliby spokojnie sobie twórcy dać możliwość tego poruszenia dalej serią.
Mhm.
Nie? Oczywiście byłby tylko problem z Shen Gong Wu, nie? Które były pozbierane, ale, ale zawsze można byłoby, nie wiem, wymyślić jakieś pierdzielnięcie, że przyjdzie ten Spicer walnięty i się, nie wiem, wysadził w powietrze i te Shen Gong Wu by się porozleciały po świecie.
Tak. Mhm. Dokładnie, więc...
I to jest ten sam motyw jeszcze pojedynków, który był, zapomnieliśmy powiedzieć w ogóle o nim.
Mhm. Same po-, pojedynki były dość, no, e, abstrakcją, jak te wszystkie poziomy się budowały, jak... E,
Tak, więc yy, jak to było, te słowa mam na końcu języka, jak oni to mówili.
no, coś tam ten... E, był jakiś taki okrzyk, coś przypo-, przypominający chiński.
Yy, Gobi... No teraz mi ciężko powiedzieć, ale mam to na końcu języka. To, to jest, to jest właśnie y, siła tego, tej serii, że została tak długo w pamięci, że aż do tej pory pamię- pamiętam niektóre tam, zobaczę zdjęcie, na przykład nie pamiętam, jak się nazywał Smok i później tak zobaczyłem jego zdjęcie od razu dojo.
Tak. Mhm.
Momentalnie.
Mi się najbardziej jeszcze podobał ten, jak się nazywał ten, e, ten potem, ten główny zły, co się zmieniał w smoka.
Yy, w Totem?
E, w ten, w ten gość, ten gościu, który pił potem zupy ze smoków czy coś.
Już nie pamiętam co to ma. A, to... Mam go też na końcu języka, to on miał dokładnie... Chase Young.
O, Chase Young. To była zarąbista postać.
To był najbardziej... To jest y, postać, która znajdzie się w mojej topce y, czarnych...
Największych złodupców.
Naj, najlepszych złodupców, pod względem, że się nie dało się ich nie lubić.
W kreskówkach. No. G- gościu był...
To, to, to była, to był po, postać, która była tak O P, tak y, było widać w niej, że był tak zajebisty, jednocześnie e, chciało się aż go więcej. I też de facto zawsze po części liczyłem, że Omi tak na, na trochę opuści, ale z własnej woli smoki, by z nim trenować.
No. Ale były parę takie, parę takich pomniejszych kooperacji.
Co, co tak... Znaczy, oni... Znaczy oni niby tak, wiesz, ja cię nie lubię, ale chętnie z tobą potrenuję.
To byli tacy rywale bardziej niż wrogowie.
No, to raczej on de facto chyba sam na to powiedział, że Omi ma większy potencjał, ma taki potencjał, że może go spokojnie pokonać.
Tak. Yy...
Gdyby się by dobrze rozwijał i żeby go z palcem w dupie pokonał, więc...
Więc... Tak, koń, kończąc ten, e, jeszcze, jeszcze raz kończąc.
Tak, kończąc już.
E, Xiaolin jest bardzo dobrą kreskówką. Wartą obejrzenia nawet dzisiaj. E, przede wszystkim i sukces tej bajki jeszcze nie został powtórzony w żadnym innym razie. E, nawet remake nie zdołał. Oczywiście z, w miarę godny remake, jednak nie, nie ten. Nie, nie czuję się już tego samego jak podczas oglądania pierwszego odcinka, pierwszych odcinków.
No. Pierwszej serii tak de facto.
Tak, pierwszej serii. Więc z tym pozytywnym akcentem polecając oczywiście tą kreskówkę, kończymy. Ja żegnam, Miłosz też żegna.
Tak, do następnego materiału.
Komentujcie.